To pierwsze takie wydarzenie, to pierwsza konferencja, spotkanie organizowane przez dywizję Samsung Memory. A co do naszych sukcesów w Q1 i w ogóle w końcówce roku 2021, faktycznie mamy za sobą dobry okres. Jeżeli chodzi o nasze wyniki rynkowe, to posiadamy dzisiaj ponad 1/3 udziałów na polskim rynku pamięci, zarówno w dyskach półprzewodnikowych, jak i kartach pamięci. To też olbrzymie wzrosty sprzedaży i rok do roku również wzrosty udziałów rynkowych. Dzisiejsze spotkanie to spotkanie z ludźmi, to spotkanie z partnerami, którzy od początku zaufali Samsungowi, że potrafi wytwarzać, sprzedawać i wytwarzać najlepsze na świecie komponenty elektroniczne, a w szczególności pamięci. Bez tych partnerów nie osiągnęlibyśmy tego, kim jesteśmy i gdzie jesteśmy, czyli ponad 1/3 udziałów rynkowych, a w kategorii NVMe ponad 47% polskiego rynku NVMe. To też doskonała okazja, aby podziękować tym partnerom, którzy najsilniej przyczynili się do naszego wzrostu w ostatnim roku. Pozycja lidera faktycznie zobowiązuje. Tak naprawdę lider to osoba, ale też organizacja, która w pewien sposób jest odpowiedzialna za rozwój całej kategorii. I faktycznie my jako Samsung Memory w Polsce czujemy to brzemię, ale też myślę, że doskonale się znajdujemy w tej roli. Edukujemy, mówimy o tym, czym jest w ogóle nowoczesny backup, jaki wpływ na środowisko ma przechowywanie danych i jak bardzo ważne jest zadbanie o swoje bezpieczeństwo w świecie cyfrowym. Innowacje, bezpieczeństwo i ekologia to trzy główne filary naszej strategii, strategii tak naprawdę całej naszej firmy Samsung Semiconductors, która obejmuje również nasz biznes Samsung Memory. To tak naprawdę wartości wpisane w nasze DNA, bo nie da się dzisiaj w rzeczywistości nie myśleć o tym, czym jest przechowywanie danych bez szerszego kontekstu tego, w jaki sposób oddziałujemy na świat i w jaki sposób my w tym świecie się odnajdujemy. Podczas dzisiejszej konferencji będziemy mieli okazję opowiedzieć o tych filarach, nie sami, ale ustami naprawdę wybitnych specjalistów w swoich dziedzinach, którzy chyba w bardziej wiarygodny sposób niż my jako Samsung przedstawią to naszym partnerom oraz klientom.
Martyna Zastawna to niesamowita osoba, to jedna z 100 najbardziej wpływowych kobiet według Forbes w Polsce. To, co skłoniło nas do rozpoczęcia współpracy z Martyną, to jej wiarygodność. To to, że pokazała nam, Polakom w Polsce, czym jest w rzeczywistości cyrkularność, czyli w branży modowej, która jest jedną z najbardziej zanieczyszczających i obciążających środowisko branż na świecie, pokazała, jak możemy działać, jak możemy iść do przodu, żeby mimo wszystko zadbać o siebie i o środowisko naturalne. My jako Samsung, który ma jako jedną ze swoich wartości, jeden ze swoich filarów swojej strategii ekologię, szukaliśmy wiarygodnego sposobu komunikowania się ze światem, komunikowania się z naszymi partnerami, z naszymi klientami i obserwując to, w jaki sposób Martyna mówi o ekologii, mówi o cyrkularności, zainspirowaliśmy się do tego, aby po prostu zrobić coś wspólnie, aby jej osobę zaangażować w nasze działania i pokazać w działaniach edukacyjnych, w jaki sposób my myślimy o ekologii i co robimy już dla środowiska.